Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Chciałam podzielić się z Wami snem i wykładem, jaki Duch Boży dał. Znalazłam się w klasie pełnych uczniów podzielonych na grupy. To zostało tak wyraźnie pokazane. Nie było jedności. Nauczyciel siedział, ale nie był pokazany. Wiedziałam, że tam jest i obserwuję całą sytuację, jaka panuje w klasie. Jedna grupa uczniów była silna, prowadziła głośne rozmowy. Panowała, panowała tam taka ożywiona dyskusja. Dominowali nad całą klasą. I została pokazana mi twarz chłopaka, który był cichy, niewiele uczestniczył w życiu klasy, był on wycofany. Ktoś yy, zaczął mu dokuczać. Ale zostało też pokazane to, że kiedy nauczyciel rozmawiał z tym cichym chłopakiem, on się przemienił. Nie był już yy, taki cichy, spokojny, wycofany, bez życia, tylko zostało pokazane to, że ta ogromna radość, pokój od Pana Jezusa Chrystusa, jak to bardzo zmienia, ale i to, że on został ożywiony, życie do niego po prostu przyszło i te wszystkie troski, które nosił na sobie, to wszystko zniknęło, jak tylko zaczął rozmawiać z nauczycielem. I kiedy uczniowie z tej dominującej grupy zobaczyli, dowiedzieli się, że, że temu chłopakowi dzieje się krzywda, że dokuczają mu, zaczęli dyskusję prowadzić nad tym, jak temu chłopakowi pomóc. Ta dyskusja ciągnęła się i ciągnęła, była naprawdę bardzo ożywiona. Dużo rozmów, momentami aż krzyki dochodziły. I jak tak czekałam, czekałam, przysłuchiwałam się, w pewnym momencie zdecydowałam, że zacznę modlić się za tego chłopaka. Ale modlitwa nie, nie, nie płynęła tak jak w duchu. Ale ta modlitwa była taka bardziej na pokaz, sztuczna, wypowiadanie mnóstwo, wypowiadałam mnóstwo słów. W pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że nawet nie wiem, jak ten chłopak ma na imię, i żeby uniknąć takiej, takiej niekomfortowej sytuacji, żeby nie być ocenionym, to po prostu zakończyłam modlitwę, nie, nie tak bezosobowo kończąc to.
Tak motając się bardziej, żeby, żeby wyjść jakoś z, z twarzą z tego całego, z tej całej modlitwy. Ale to zostało tak bardzo przejaskrawione, że, że ta modlitwa to taki granie roli. I zanim jeszcze nie skończyłam modlitwy, tak byłam bardzo pośpieszona do tego, żeby szybko ją kończyć, bo wiedziałam, że z, że z boku najpierw zostały pokazane drzwi, ale i też wiedziałam, że nadchodzi zło. Nie widziałam tego, ale to zostało mi tak pewność taką dostałam, że nadchodzi kłamca, oskarżyciel, wilk, który podaje się za owcę, ale i on także będzie podawał się za, za nauczyciela, ale nim nie jest. I na tym sen się zakończył i Duch Boży dał słowu do, do tego snu znaczenie. Sen ukazuje was, moi umiłowani, wy jako moi uczniowie, którzy uczycie się ode mnie. Mój Duch Prawdy was chce prowadzić i pouczać, ale wy nie poddajecie się. Wiele w was uczoności, niewiele poznania zmartwychwstałego Pana i Zbawcy. Umysłem chcecie zgłębić Ducha Bożego. Zamiast prostoty i poddania się toczycie obrady uczonych. Zamiast prostej, szczerej modlitwy gracie przede mną rolę. A ja wiem, z czego was utworzyłem, z czego wyciągnąłem. Nie oszukacie mnie. Chcę prostoty, szczerości, miłości, miłosierdzia. Macie krótki czas na upamiętanie. Szatan bokiem wpuszcza do was nauki, które nie są moimi. Wspierajcie słabego i uciśnionego. Nieście swoje ciężary nawzajem, tak wypełnicie prawo. Nie narzucajcie na, nie narzucajcie na nikogo ciężarów, ale zanoście we wszelkich prośbach za siebie nawzajem modlitwy. Nie blokujcie mego ducha, nie zasmucajcie go. Przyjdę wkrótce. A kto jest tym sługą, który dniem i nocą wyczekuje mego przyjścia? Tego postawię wysoko i nie będzie już łaknął ani pragnął, bo ja sam będę go strzegł i poprowadzę do żywych wód, które wypływają spod tronu Ojca. Łaska moja nigdy się nie kończy. Strzeżcie tego, co wam dałem, co otrzymaliście, aby wróg nie okradł was i nie wyprowadził. A ja jestem z wami aż do skończenia świata. I tak jak zapowiedziałem prędzej, przyjdę wkrótce. Amen. Przyjdź, Panie Jezu.